W dzisiejszym materiale przedstawimy Państwu szczegółowe informacje na temat drugiej waloryzacji emerytur planowanej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Omówimy, kto może liczyć na dodatkowe podwyżki, jakie są przewidywane kwoty oraz kiedy dokładnie nastąpi wypłata świadczeń. Witajcie drodzy widzowie. Zanim przejdziemy do szczegółów dzisiejszego tematu, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i włączenia powiadomień, aby być na bieżąco z najważniejszymi informacjami dotyczącymi emerytur i świadczeń socjalnych. Kliknijcie również przycisk Lubię to, jeśli uważacie, że takie informacje są przydatne. Mamy przełomowe wieści dla wszystkich emerytów i rencistów. Rząd oficjalnie potwierdził, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zostanie przeprowadzona druga waloryzacja emerytur. Jest to odpowiedź na rosnące koszty życia i potrzebę dodatkowego wsparcia dla seniorów. Ta decyzja może znacząco wpłynąć na sytuację finansową milionów Polaków pobierających świadczenia emerytalne. Druga waloryzacja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie przeprowadzona według nowych zasad, które zostały szczegółowo opracowane przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. Głównym celem tej dodatkowej podwyżki jest zabezpieczenie emerytów przed skutkami inflacji oraz zapewnienie godnego poziomu życia osobom pobierającym świadczenia emerytalne i rentowe. Warto zaznaczyć, że pierwsza standardowa waloryzacja nadal będzie przeprowadzana w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast druga waloryzacja jest planowana na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To oznacza, że emeryci mogą spodziewać się dwóch podwyżek w ciągu jednego roku kalendarzowego. Jest to precedens w polskim systemie emerytalnym i znaczące wsparcie dla budżetów domowych seniorów. Przyjrzyjmy się teraz szczegółowo, kto będzie uprawniony do otrzymania drugiej waloryzacji. Przede wszystkim, dodatkowa podwyżka obejmie wszystkich emerytów i rencistów pobierających świadczenia z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dotyczy to zarówno osób otrzymujących emerytury z powszechnego systemu ubezpieczeń, jak i świadczeniobiorców rent z tytułu niezdolności do pracy, rent rodzinnych oraz rent socjalnych. Istotnym aspektem jest również fakt, że druga waloryzacja będzie miała charakter procentowy, co oznacza, że wysokość podwyżki będzie uzależniona od aktualnej wysokości pobieranego świadczenia. Według wstępnych szacunków, wskaźnik drugiej waloryzacji może wynieść od dwóch i pięciu dziesiątych procent do trzech i pięciu dziesiątych procent. Jednak dokładna wartość będzie zależeć od sytuacji gospodarczej i poziomu inflacji w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla lepszego zrozumienia, przedstawmy to na konkretnym przykładzie. Jeśli emeryt otrzymuje świadczenie w wysokości dwa tysiące pięćset złotych brutto miesięcznie, przy założeniu wskaźnika waloryzacji na poziomie trzech procent, może liczyć na podwyżkę w wysokości siedemdziesięciu pięciu złotych brutto miesięcznie. W skali roku daje to dodatkowe dziewięćset złotych brutto. Oczywiście, są to tylko przykładowe wyliczenia, a rzeczywiste kwoty mogą się różnić w zależności od ostatecznie przyjętego wskaźnika waloryzacji.
Ważną informacją jest również to, że druga waloryzacja będzie dotyczyć także dodatków do emerytur i rent, takich jak dodatek pielęgnacyjny czy dodatek dla sierot zupełnych. Oznacza to, że osoby pobierające te świadczenia mogą liczyć na kompleksową podwyżkę wszystkich otrzymywanych świadczeń. Proces wprowadzania drugiej waloryzacji będzie przebiegał automatycznie, co oznacza, że świadczeniobiorcy nie będą musieli składać żadnych dodatkowych wniosków ani dokumentów. ZUS przeprowadzi wszystkie niezbędne przeliczenia i dostosuje wysokość wypłacanych świadczeń zgodnie z nowymi stawkami. Należy podkreślić, że wprowadzenie drugiej waloryzacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest odpowiedzią na postulaty środowisk seniorskich oraz związków zawodowych, które od lat wskazywały na potrzebę dodatkowego wsparcia dla emerytów i rencistów w obliczu rosnących kosztów życia. Jest to również element szerszej polityki społecznej, mającej na celu poprawę sytuacji materialnej osób starszych. Eksperci zwracają uwagę, że druga waloryzacja może mieć istotne znaczenie szczególnie dla osób pobierających najniższe świadczenia. Mimo że procentowy wzrost będzie taki sam dla wszystkich, to właśnie dla emerytów z najniższymi świadczeniami każda dodatkowa złotówka ma szczególne znaczenie w kontekście codziennego budżetu. Warto również wspomnieć o tym, jak druga waloryzacja wpłynie na system emerytalny jako całość. Według szacunków, koszt tej operacji dla budżetu państwa może wynieść kilka miliardów złotych. Jednak rząd zapewnia, że środki na ten cel zostały już zabezpieczone i nie wpłynie to negatywnie na stabilność finansów publicznych. Istotną kwestią jest również to, jak druga waloryzacja wpłynie na wysokość świadczeń w kolejnych latach. Podwyższone we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku emerytury staną się podstawą do kolejnej, standardowej waloryzacji w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oznacza to, że efekt podwyżki będzie miał charakter trwały i przełoży się na wyższe świadczenia w przyszłości. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej zapowiada również, że wraz z wprowadzeniem drugiej waloryzacji planowane są dodatkowe działania wspierające seniorów. Mowa tu między innymi o rozszerzeniu programów aktywizacji zawodowej dla osób starszych oraz zwiększeniu dostępu do usług opiekuńczych i zdrowotnych. Dla wielu emerytów kluczowe znaczenie ma nie tylko sama wysokość podwyżki, ale również termin jej wprowadzenia. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku został wybrany nieprzypadkowo. Jest to okres, w którym tradycyjnie wzrastają wydatki związane z sezonem jesienno-zimowym, w tym koszty ogrzewania i innych mediów. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że druga waloryzacja będzie miała wpływ nie tylko na same emerytury, ale również na inne świadczenia powiązane z systemem emerytalnym. Dotyczy to między innymi świadczenia przedemerytalnego, nauczycielskiego świadczenia kompensacyjnego czy emerytury pomostowej.
System wypłat podwyższonych świadczeń zostanie zorganizowany w taki sposób, aby nie powodować żadnych opóźnień czy zakłóceń w terminach wypłat. ZUS zapewnia, że wszystkie świadczenia będą wypłacane w standardowych terminach, a podwyżka zostanie uwzględniona automatycznie. Dla osób, które zastanawiają się nad przejściem na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, druga waloryzacja może być dodatkowym czynnikiem wpływającym na decyzję o terminie złożenia wniosku o świadczenie. Warto jednak pamiętać, że decyzja o przejściu na emeryturę powinna być przemyślana i uwzględniać wiele różnych aspektów, nie tylko wysokość świadczenia. Eksperci zalecają również, aby emeryci dokładnie przeanalizowali swoje wyciągi emerytalne po wprowadzeniu drugiej waloryzacji. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości co do prawidłowości naliczenia podwyżki, zawsze można zwrócić się o wyjaśnienie do właściwej jednostki ZUS. Podsumowując, druga waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest ważnym krokiem w kierunku poprawy sytuacji materialnej polskich seniorów. Automatyczny charakter podwyżki, objęcie nią wszystkich świadczeniobiorców oraz jej trwały efekt sprawiają, że jest to znaczące wsparcie dla emerytów i rencistów. Na zakończenie przypominamy o subskrypcji naszego kanału oraz kliknięciu dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji dotyczących emerytur i świadczeń socjalnych. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie kciuk w górę i podzielcie się nim ze znajomymi, którzy również mogą być zainteresowani tą tematyką. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Podsumowując, druga waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest ważnym krokiem w kierunku poprawy sytuacji materialnej polskich seniorów. Automatyczny charakter podwyżki, objęcie nią wszystkich świadczeniobiorców oraz jej trwały efekt sprawiają, że jest to znaczące wsparcie dla emerytów i rencistów. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. Kliknijcie również przycisk Lubię to, to bardzo nas motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Zostawcie w komentarzach swoje opinie i pytania dotyczące drugiej waloryzacji, postaramy się na nie odpowiedzieć. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. Kliknijcie również przycisk Lubię to, to bardzo nas motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Zostawcie w komentarzach swoje opinie i pytania dotyczące drugiej waloryzacji, postaramy się na nie odpowiedzieć.